Dzisiaj mamy ósmego lutego dwa tysiące czternastego roku. Jesteśmy w Sosnowcu w Maczkach na uroczystościach sto pięćdziesiątej pierwszej rocznicy Powstania Styczniowego. Uroczystość rozpocznie się mszą świętą w kościele świętego Piotra i Pawła właśnie w Maczkach. Chodzimy do środka?
No zobaczymy, może tak.
Zobaczymy.
Możesz. Kręcisz teraz cały czas?
Tak.
A jeśli nie dała?
Może Michał nie
Grzesiek.